Piątego października w Stalowej Woli odbyło się spotkanie Wielkiej Koalicji, która wspiera Prawo i Sprawiedliwość. W spotkaniu uczestniczyli między innymi wicemarszałek Sejmu Marek Kuchciński oraz liderzy koalicyjnych ugrupowań. Solidarna Polska, Prawica Rzeczypospolitej oraz Polska Razem będą wspierać Prawo i Sprawiedliwość w nadchodzących wyborach samorządowych.
Szczególnie cieszymy się, że informacja o zjednoczeniu, o współpracy wielu środowisk patriotycznych odbywa się i jest komunikowana tutaj w Stalowej Woli, w mieście, które zrodziło się ze zgody narodowej, ze wspólnej odpowiedzialności za sprawy tej małej naszej ojczyzny, tutaj lokalnej, ale również tej dużej ojczyzny.
Podczas spotkania wicemarszałek Sejmu Marek Kuchciński zaznaczył, że władze samorządu województwa podkarpackiego, które zmieniły się przeszło półtora roku temu, dobrze realizują powierzone im zadania. Poparcie dla marszałka Władysława Ortyla wyraził także przedstawiciel koalicji, członek zarządu województwa podkarpackiego Bogdan Romaniuk oraz lider Polski Razem Stanisław Kruczek i Solidarnej Polski Mieczysław Golba.
My jako najmłodsza partia na scenie politycznej Polska Razem idziemy w tej koalicji do wyborów samorządowych. Rozmowy oczywiście koalicyjne były trudne, bo i partner jest y, duży, wymagający, ale wierzymy, że zwyciężymy w tych wyborach samorządowych i oczywiście w pokorze prosimy o głos.
Zjednoczona Prawica to już stało się faktem, także dzisiaj tylko wspólna lista i myślę, że zwycięstwo już jest w zasięgu ręki. Myślę, że na pewno wspólnie razem, kiedy tak szeroko pójdziemy, to ten wynik jest na pewno dzisiaj dla nikogo już jak gdyby wielką zagadką. Wiadomo, że to będzie zwycięstwo, jesteśmy przekonani do tego wręcz, bo mamy mocne listy w każdym okręgu i w związku z tym na pewno województwo tutaj podkarpackie będzie się rozwijać dzięki dobrej koalicji, dzięki właśnie dobrym samorządowcom, sprawdzonym samorządowcom, którzy od wielu, wielu lat już tutaj dla ziemi podkarpackiej działają, pracują, poświęcają swój czas rodzinny, prywatny, bo nie tylko osiem godzin, od wielu lat tych ludzi znamy.
Podczas konferencji członek zarządu województwa podkarpackiego Bogdan Romaniuk podkreślił, że jest uzgadniany właśnie kontrakt dla naszego województwa oraz regionalny program operacyjny na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Są to ogromne środki, które popłyną do samorządów, do przedsiębiorców. Myślę, że tak zostaną skonstru-, skonstruowane, że województwo podkarpackie zyska w tych latach dwa tysiące czternasty dwadzieścia.
Wicemarszałek Sejmu szóstej i siódmej kadencji Marek Kuchciński podkreślił, że koalicjanci mają ambitny plan. Chcą wziąć odpowiedzialność za dzieje, za przyszłość województwa w następnych czterech latach. Jeśli dojdą do władzy, wsparciem obejmą wszystkich w równym stopniu.
Gminy, które najbardziej potrzebują pomocy, będą traktowane w sposób szczególny. Celem PiSu będzie zniwelowanie różnic w standardzie życia, zarobkach mieszkańców wszystkich podkarpackich ziem.
Dla nas rozwój województwa jako rozwój zrównoważony polega na tym między innymi, że wszystkie ziemie województwa muszą być otoczone opieką i wsparciem w równej mierze.
Marek Kuchciński podkreślił, że Lucjusz Nadbereżny, kandydat koalicji na prezydenta, to jedyny poważny kandydat, którego warto popierać.
Zachęcamy wszystkich, którzy mają dosyć rządów obecnej władzy w Stalowej Woli, do poparcia naszych kandydatów, naszej listy. Chcieliśmy zwrócić się do wszystkich, także i tych, którzy nie interesują się na co dzień polityką, którzy są rozczarowani do władz państwowych i publicznych, i centralnych państwowych. Głosujcie, idźcie do wyborów i głosujcie na Lucjusza Nadbereżnego i na kandydatów, wspólnych kandydatów tej wielkiej koalicji prawicowej, która na Podkarpaciu ma ambitny plan unowocześniać nasze województwo, odbudować zaufanie także do Stalowej Woli i ziemi stalowowolskiej.
Lucjusz Nadbereżny podziękował za obecność i wsparcie wicemarszałkowi Sejmu. Podkreślił, że obecność koalicjantów jest zapowiedzią dobrej współpracy.
Stalowa Wola jako jeden z najważniejszych ośrodków gospodarczych tego regionu potrzebuje wielu zmian, wsparcia również e, budżetu państwa, chociażby w sprawie obwodnicy, również wielu innych kwestii, tak aby nasz przemysł zbrojeniowy, aby wszystko to, co w Stalowej Woli stało u jej podstaw, u jej początku, ta piękna idea Centralnego Okręgu Przemysłowego, abyśmy wspólnie tą ideę mogli tutaj odbudowywać. Ja jestem przekonany, że nasze zwycięstwo w samorządzie jest początkiem wielkich zmian w Polsce, bo
Lucjusz Nadbereżny wyraził nadzieję, że w przyszłym roku zmienią się władze, a dzięki temu współpraca na linii Stalowa Wola Podkarpacie Warszawa będzie bardzo dobra.